W samym sercu tętniącego życiem Hongkongu, w miejscu, gdzie światła neonów rozmywają granice między dniem a nocą, rozegrał się koszmar, który do dziś mrozi krew w żyłach. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku policja natrafiła na makabryczne znalezisko. Czaszkę młodej kobiety ukrytą w środku pluszowej zabawki, lalki Hello Kitty. Sprawa tak przerażająca, że trudno uwierzyć, że wydarzyła się naprawdę. Tortury, niewyobrażalne okrucieństwo i zbrodnia, która na zawsze odcisnęła piętno na mieszkańcach miasta. Zapraszam na dzisiejszy mroczny odcinek dla ludzi o mocnych nerwach. Hongkong. Miasto, które nigdy nie śpi. Betonowa dżungla, gdzie luksusowe drapacze chmur wyrastają obok zrujnowanych kamienic, a ciemne zaułki kryją więcej niż pokazują turystyczne przewodniki. Zatłoczone ulice, gęsty ruch, światła neonów i cienie, które w nocy stają się gęstsze niż kiedykolwiek. To miejsce pełne kontrastów, nowoczesności i mroku, bogactwa i ubóstwa. Właśnie tutaj pośród codziennego zgiełku rozegrała się historia tak brutalna, że wstrząsnęła całym krajem. W maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na komisariat w Hongkongu zgłosiła się zrozpaczona dziewczyna. Miała zaledwie czternaście lat. Twierdziła, że od wielu dni nawiedzają ją koszmary. Mówiła o duchu kobiety, który błaga o pomoc. Policja potraktowała zgłoszenie z rezerwą do czasu, aż dziewczyna wyznała coś, czego nie mogła sobie po prostu wymyślić. Zaczęła opowiadać o brutalnym więzieniu, o torturach i o tym, jak kobieta została zamordowana. Znała szczegóły miejsca, które wskazywały, że mówi prawdę. Funkcjonariusze postanowili to sprawdzić. Weszli do wskazanego mieszkania w dzielnicy Kowloon. W środku znaleźli nie tylko ślady przemocy i dowody potwierdzające słowa dziewczyny. W jednym z pomieszczeń znaleźli też pluszową lalkę Hello Kitty. Gdy ją rozpruli, ukazał się widok, którego nie zapomną do końca życia. Wewnątrz znajdowała się ludzka czaszka. Wtedy stało się jasne, że dziewczynka mówi prawdę. A to, co na początku wydawało się przerażającym snem, okazało się realnym, ludzkim koszmarem. Odnaleziona czaszka należała do Fan Man-yee, młodej kobiety, której życie od początku naznaczone było cierpieniem. Kobieta przyszła na świat w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w Shenzhen, a niedługo po narodzinach została porzucona przez biologicznych rodziców, w wyniku czego wychowała się w sierocińcu. Gdy skończyła piętnaście lat, dostała nakaz opuszczenia ośrodka, ponieważ obowiązywały w nim ograniczenia wiekowe i od tego momentu Fan była skazana tylko na siebie. Dziewczyna została bezdomną. Zaczęła otaczać się w dość specyficznym gronie osób i szybko uzależniła się od różnych substancji psychoaktywnych, a niedługo później została zmuszona przez dealerów do zarabiania pieniędzy jako uliczna prostytutka.
W wieku dwudziestu jeden lat zaczęła pracować w domu publicznym o nazwie Romance Villa, położonym w północno-zachodniej części Kowloon. Jednym z jej klientów był dealer narkotykowy, a jednocześnie Alfons, i to właśnie jego z jakiegoś powodu postanowiła poślubić Fan. Zapewne liczyła, że w końcu wyrwie się z tego rodzaju pracy, a dodatkowo będzie miała pełen dostęp do różnych nielegalnych substancji, od których była w końcu uzależniona. Możecie zacząć sobie wyobrażać, jak mogło wyglądać ich małżeństwo, bo raczej po opisie wybranków, które usłyszeliście do tej pory, nie mogło to skończyć się długo i szczęśliwie. Ich związek był pełen przemocy oraz agresji, zarówno psychicznej, jak i fizycznej. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Fan urodziła syna. Była wtedy w wieku dwudziestu trzech lat i postanowiła dla dobra dziecka uciec od swojego partnera. Chciała rozpocząć nowe życie jak najdalej od niego. Udało jej się to tylko po części i zaledwie na chwilę. Rozpoczęła pracę jako hostessa, można powiedzieć, że w identycznej branży, w której pracowała wcześniej, bo otaczała się praktycznie tymi samymi ludźmi. I to właśnie wtedy poznała innego mężczyznę. Był nim Shan Man Lok. Często odwiedzał klub nocny, w którym pracowała, ale był też członkiem zorganizowanej grupy przestępczej o nazwie Tyrad. Mogłoby się wydawać, że się nawet w jakimś stopniu zaprzyjaźnili, ale pewnego dnia Fan podjęła decyzję, która, jak się okaże w dalszej części historii, okazała się najgorszą decyzją w jej życiu. Na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Shan zostawił w klubie swój portfel. Po prostu go zapomniał. Fan Man-yee go znalazła i długo się nie zastanawiając zabrała z niego trochę pieniędzy. Było to dokładnie pięćset dolarów amerykańskich. Dziewczyna pracowała jako hostessa w klubie nocnym. Nie zarabiała zbyt dużo i myślała, że Shan, który był dość bogaty, nie zauważy nawet zniknięcia takiej kwoty z portfela, a ona dzięki temu zaopatrzy się w jakieś substancje, od których dalej była uzależniona. Myliła się. I to bardzo. Mężczyzna dość szybko zorientował się, że jego pieniądze zniknęły i dokładnie wiedział, kto jest za to odpowiedzialny. Poszedł do Fan i zażądał od niej zwrotu tego, co ukradła, a ponadto zażądał od niej dodatkowych tysiąca dwustu dolarów za to, co zrobiła, w ramach zadośćuczynienia. Kobieta przestraszyła się. Od razu zaczęła go przepraszać i oddała mu pięćset dolarów, które wcześniej zabrała, ale to nie wystarczyło. Shan był śmiertelnie poważny, mówiąc o tym, że żąda od niej dodatkowych pieniędzy, prawie dwa i pół razy tyle, ile sama od niego wzięła. Skoro już wiecie, że był twardym gościem należącym do zorganizowanej grupy przestępczej, to możecie sobie wyobrażać, w jakim tonie toczyła się ta rozmowa. Fan nadal przepraszała mężczyznę i obiecała, że da mu tą kwotę, ale potrzebuje po prostu trochę czasu, ponieważ nie posiadała takiej od ręki. Jego natomiast to kompletnie nie interesowało. siedemnastego marca Fan Man-yee została porwana z własnego mieszkania przez Shan Man Loka oraz dwóch innych mężczyzn, którzy byli członkami grupy.
W tym wszystkim uczestniczyła jeszcze nieletnia partnerka Shana. Zabrali ją do obskurnego, małego mieszkania, w którym mieli pewność, że nikt nigdy jej nie znajdzie. Plan był taki, aby zmusić ją z powrotem do pracy jako prostytutka, aby spłaciła swój dług względem Shana. Prawdopodobnie nawet gdyby to zrobiła, to i tak by jej nie wypuścili, tylko żądali od niej więcej i więcej. Ich plan jednak szybko przybrał inny scenariusz i była przetrzymywana w tym obskurnym mieszkaniu przez cały miesiąc. Przez cztery tygodnie kobieta była torturowana i wykorzystywana seksualnie. Według jednego z zagranicznych źródeł bito ją metalowymi prętami, czasami podwieszano ją pod sufitem i traktowano jako worek treningowy. Pewnego razu Fan została kopnięta w głowę około pięćdziesiąt razy. W rany Fan wcierano przyprawy takie jak na przykład sól, jej nogi i stopy przypalano woskiem oraz gorącym plastikiem, a w wyniku obrażeń nie mogła chodzić. Zmuszano ją do uśmiechania się i mówienia, że bicie sprawia jej przyjemność, a jeśli tylko nie była posłuszna, poddawano ją jeszcze okrutniejszym torturom. Wszystko to, co przeszła, doprowadziło ją do śmierci. Nawet nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie, co przez te cztery tygodnie przechodziła młoda, dwudziestotrzyletnia kobieta, w której głowie ciągle rodziły się pytania, co dzieje się z jej małym synem. Fan Man-yee zmarła między czternastego a piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Sprawcy po odkryciu, co się wydarzyło, postanowili pozbyć się zwłok w kolejny, obrzydliwy i brutalny sposób. Poćwiartowali jej ciało, szczątki ugotowali, a jej czaszkę zaszyli w pluszowej maskotce Hello Kitty. Niektóre części ciała zostały popakowane w różne foliowe worki i powyrzucane, część do kontenerów, a reszta w pola i lasy. Mieszkanie, w którym dokonano tego makabrycznego odkrycia, należało do dwóch mężczyzn, niepowiązanych z mafią, o której wcześniej wspominałam. Jednak było one wynajmowane przez Shana i w ten sposób policja uznała go za głównego podejrzanego. Policja wkroczyła do domu Shana, w którym mieszkał razem ze swoją obecną partnerką. Cały budynek został szczegółowo przeszukany, a Shan i jego partnerka zostali aresztowani pod zarzutem morderstwa. Dwójka pozostałych mężczyzn, po tym jak z mediów dowiedziała się o aresztowaniu ich wspólnika, postanowiła uciec. Jednak szybko zostali złapani przez policję i doprowadzeni do aresztu. Oczywiście twierdzili, że nie mają nic wspólnego ze śmiercią kobiety. Przedstawiali wersję, że zmarła przez przedawkowanie. Ich proces rozpoczął się dwudziestego października dwutysięcznego roku i niespełna dwa miesiące później zapadł wyrok. Partnerka Shana zdecydowała się zeznawać przeciwko całej trójce mężczyzn w zamian za immunitet. siódmego grudnia dwutysięcznego roku Shan i jego dwóch wspólników zostali uznani winnym zabójstwa w afekcie, a nie winnym morderstwa. Ława przysięgłych orzekła, że szczątki nie były wystarczające, aby wykazać, czy Fan została zamordowana, czy zmarła być może z powodu przedawkowania narkotyków. Chociaż ława przysięgłych nie mogła orzec, że mężczyźni zamierzali zabić Fan, ustaliła, że zmarła w wyniku ich znęcania się. Oskarżeni podczas rozprawy stanowczo zaprzeczali, aby to mieli zamordować Fan, jednak nie zaprzeczyli, że poćwiartowali jej ciało.
Cała trójka została skazana na dożywocie z możliwością ubiegania się o zwolnienie warunkowe po dwudziestu latach więzienia. Oczywiście nie obyłoby się bez apelacji, jednak wyroki zostały na tamtą chwilę podtrzymane. Dziękuję Wam za wysłuchanie odcinka do końca. Pewnie tak samo jak mi obiła Wam się kiedyś o uszy sprawa martwej Hello Kitty. Osobiście nigdy aż tak nie zagłębiałam się w ten temat, ale teraz, kiedy znam już wszystkie szczegóły, to przygotowując dla Was ten odcinek miałam ciarki na całym ciele. Budynek, w którym doszło do tej tragicznej zbrodni, został zburzony w dwa tysiące dwunastym roku, a na jego miejsce wybudowano hotel, który funkcjonuje od dwa tysiące szesnastego. Podczas śledztwa w lodówce, w której znajdowały się szczątki Fan, odkryto naszyjnik kobiety, który po całym procesie został przekazany jej synowi. Jeżeli materiał był dla Was interesujący, zostawcie proszę łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Zachęcam również do sprawdzenia pozostałych materiałów na moim kanale, a tymczasem do usłyszenia w kolejnym odcinku.